Hej, cześć, siemanko, z tej strony VCR, witam Was już w kolejnym odcinku z Brawl Stars i w dzisiejszym odcinku wbijemy 13 000 pucharów. Tak, oczywiście na dole w komentarzach pochwalcie się swoim wynikiem, ile Wy macie aktualnie pucharków. Ja dzisiaj dobijam do 13 000, zrobimy to na duo, zagram sobie Ginem, bo będzie w sumie najłatwiej i oczywiście prosimy Was o to, żebyście zostawili łapeczkę w górę, no i subskrypcję na moim kanale, byłbym Wam mega wdzięczny. Wbijam 13 000 wraz z nowym systemem naliczania pucharków i trochę szkoda, że nie zdążyłem na starym wbić. No ale wiecie, zrzuciłem pucharki, ale nie powiem, bo przez dwa ostatnie dni wbiłem ponad 1000 pucharków, więc jest naprawdę bardzo dobrze i jestem zadowolony z tego, że robię to tylko i wyłącznie na trójkach, Już mam prawie 5000 trójek wygranych, większość z randomami. Grałem właśnie te trójki i jeśli zobaczymy na wszystkie moje postacie, to one są już ponad 500, tylko Leon, Piper, Pam, Mortis i Gene. Dzisiaj sobie troszkę jeszcze pogram Mortisem, może uda się wbić 20 rank na Brawl Ballu, chociaż nie ogarniam kompletnie tej postaci, według mnie jest to najtrudniejsza postać w całej grze. Ale dobra, byłoby głupie, gdybym wbił to właśnie to 13 000 Mortisem, ale zagrajmy sobie właśnie duo, not face, not face, dobra. Idziemy tam, ja showdownu, słuchajcie, nie ogarniam, zapewne wy ogarniacie bardzo dobrze, ja jestem słaby na showdownach, dobra. O Jezus, trafił mnie, kurde, coś się dzieje, coś się dzieje, no spróbuję sobie naładować ulta jak najszybciej oczywiście. Mój biedny Rico tam. O Jezu, trafił mnie. Dobra, cofam, cofam. Muszę sobie załadować ulta i wtedy załatwię tą Piperkę. O, spróbujemy go właśnie zblefować. Dobra, oni teraz tak będą stać tutaj w krzakach? Serio? Kurde, nie podoba mi się to w ogóle. Dobra, zabiłem go. Jest dobrze. Tylko nie wiem, gdzie ten Leon tu jest. O Jezu, klikłem z auto. Dobra. Jezu, ja już mam 7 Power Cubesów? Serio? Dobra. Ten się tu w ogóle poddał. Super. Oj, nie podoba mi się to w ogóle. Oj, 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 chyba się wyłożę właśnie. Dobra, wyłożyłem się, ale mój Gene żyje. Nie wiem, czy jest coś za trzecie miejsce. Dobra. Czy mój Gene, mój Ricochet. 7, przepraszam, bo miałem tyle Power Cubesów, a niestety zepsułem. Zepsułem tą akcję, dobra.
Dobra. Szybki podjazd. Ta dynia to w ogóle nie wiem, co robi. Jezu, mój rykoszet będzie sprzątać. Dobra, ja bym chciał zabić tą dynię jakoś. Ojejku, ojejku, nie, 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 bo się odrodził. Jaki pech, normalnie jaki pech. Chociaż tam jest teraz walka i oni zabiją tą. Dobra. I teraz 1 versus 1, czy mnie Rico wykeruje mnie ten Rico? Wydaje mi się, że mnie wykeruje. 434 jest, ja już się odradzam w tym momencie. Więc to będzie tylko kwestia czasu, jak go zabiję. Dobra, zautoaimowałem, bo czasem lepiej, jak mamy postać blisko, to lepiej jest po prostu zautoaimować i takim oto sposobem wbiliśmy 13 000 pucharków. Tak jest. 13 000 pucharków wbite, to mi się kurczę podoba. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę na showdownie, a później zagramy sobie Mortisem. Udało się wbić 13 000. No, czy jestem zadowolony? No jestem, no kurczę, no dobra, już nie będę ukrywać, że chciałem to zrobić na starym systemie, ale dobra. Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra, polecimy sobie z kolejnym meczykiem, oczywiście duo, showdown. To jest, słuchajcie, teraz generalnie duo to jest najlepszy tryb do wbijania pucharków, serio. I dużo osób właśnie tak wbija poprzez duo. Dobra. Nie mogę go trafić, kurde mać. Odejdź, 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 typie. Aj, aj, aj. Ja bym sobie tą nitę ściągnął. Kurde, no. Prawie ją ściągłem, ale prawie robi wielką różnicę. Kurde, dobra, muszę pomóc, bo jednak zaraz będzie problem. Dobra, jeszcze wspomogę moją pamkę. Znowu idzie kolejny El Primo. Dwa tanki sobie tutaj stoją, co mi się nie podoba. Dobra. Dobra, ten się wyłożył. Chodź tutaj. Pomóż mi. Dobra. Okej, dobrze jest. Wspomógł mnie. Zaraz będę mieć kolejnego ulta. Jeszcze jedno uderzenie i będzie ult. Szukam gościa, którego mogę zabić. Mogę przyciągnąć. Dobra.
Jest. Pęknął. Okej. Dobra. Kolejny win, już drugi win. To, o czym mówiłem, że tutaj no niestety jest łatwo. Tutaj jest łatwo. Dobra. Zrobimy coś głupiego. Idziemy sobie przylamić troszkę Mortisem. Jedną gierkę Mortisem możemy zrobić na spokojnie. Okej, dobra. Zobaczycie, jak VCR lami. W ogóle odbierzemy sobie tego golda chyba, co? Odbierzemy sobie tego golda, 300 golda przyda się. A właśnie, jeszcze jedna rzecz, bo mam w sklepie do Rosy, czyli ostatni nowy Star Power i generalnie mam na ten moment już wszystkie Star Powery, tak jest. Dobra. Lecimy. Rico. Będę mógł sobie spokojnie kontrolować Brocka. Dobra. Czy on to strzeli? Dobra. Strzelił, super. Ja nic nie muszę robić w tych meczach. Będę tylko i wyłącznie robić podjazdy. Pod na przykład Brocka, czy tam Penny. Dobra. Wywalam tą piłkę. O Jezus, o Jezus, o Jezus, uciekam. Dobra. Trafił mnie. Kurde. Ale zrobiłem błąd i to, ale ten Brock przemyślał tą sprawę. No i niestety Penny trafiła. Ojejku, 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 dobra. Kurde, ten Brock, ja nie wiem, czy on auto aimuje, czy co on robi. Dobra. Dobra, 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 jest dobrze. Dobrze, jest git. Dobra. Jest meczek wygrany. Cieszy mnie to, kurde. Naprawdę mnie to cieszy. Tutaj El Primo porobił. 371. Chciałbym wbić dzisiaj 20 rank na Mortisa. I to mówię wam szczerze, chciałbym to zrobić, kurde. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jeden, dwa meczyki i myślę, że będzie ok. Wbite 13 000 pucharków. Oczywiście, przypominam, na dole pochwalcie się swoimi wynikami. Pójdziemy na tego Gina. Okej. Już nie podoba mi się ten Gina, dobra. Oj Jezu, no to El Primo prawie trafiło. Ale prawie robi wielką różnicę. Aj, prawie go zabiłem i wykorzystał ulta. I wykorzystał ulta. <clears throat> Oj, gdyby to Poco walnęło trickshota, to może by była ta bramka, ale no nie ma tej bramki, dobra, że tak powiem. Ajajaj, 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 ale już mam ulta załadowane, więc jesteśmy troszkę do przodu.
Tam była Penny. Ja myślałem, że tą Penny obiję. Bez żadnego problemu. Dobra. Dobra. Łatwo, nie powiem. Łatwo. Łatwo. Teraz było strzelić tą bramkę. Oczywiście jak gracie rikoszetem na tej mapie, no to pamiętajcie, Rico na środek. Tylko i wyłącznie Rico na środek. Dobra, omijam, bo niestety Penny uderzała przez El Primo i mógłbym... Ojejku, jejku, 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 jeśli tam El Primo... Odejdź, typie. No i niestety, niestety porażka. Ale dobra, muszę jeszcze jednego meczyka sobie szczelić. Ojejku, jejku, ile mamy teraz pucharków? Teraz mamy 13 018. Jest dobrze. Jest naprawdę bardzo dobrze. Dobra, jeszcze jeden meczyk i koniec odcinka. Także nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę. O, jest Mortis. Jest Mortis, jest Dynamike, czyli mam tutaj kontrę. Ciekawe, czy VCR okaże się lepszym Mortisem. Dobra. Ja się nauczę dzisiaj grać tym Mortisem. Oj ludzie, ja się nauczę grać. Dobra. Bramka kolejna, piękna, tutaj ładnie zostały rozwalone. Tamte ścianki jest lepiej. Okej. Uuu, lu, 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 lu. Ale wiecie co? Co ja tam rozwaliłem? Czy ja rozwaliłem tą tarę? Ja chciałem tego Mortisa zabić, bo on miał kurczę mało HP i chyba by sięgnął ten. Dobra. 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 Nie no, silny jest ten Mortis, wam powiem. Silny jest, silny jest. Ciekawe, czy on trafi to. Trafił. Dobra. Mamy wina na koniec. Jedna porażka tylko Mortisem. I jeszcze się okazało, że nigdy chyba jeszcze nie miałem star playera <laughs> grając Mortisem. A tu proszę bardzo. Jest star player. Dobra. Wy oglądacie ten odcinek, ja zapewne gram Mortisem, staram się go wbić na 20 rank, także napiszcie też powodzenia i napiszcie liczbę swoich pucharków. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się cieplutko wszyscy. Cześć, pozdro, hejka, essa wariaty, cześć!